Dzisiaj wraz z trenerem głównym, pierwszym trenerem Rafałem Szewczykiem od, będą odprowadzać, będą nam pomagać odprowadzać drużyny do poszczególnych zawodników, do poszczególnych drużyn. Brawa dla zawodników AGAPE Białołęka. Dzisiaj nam pomogą. Prowadzi drużynę Rafał Szewczyk, drugi trener Grzegorz Siedlecki, trener bramkarzy Dawid Bułka, kierownik drużyny Przemysław Dolega, a z nimi są Andrzej Gonet, Robert Walkiewicz, Adam Ziółkowski, bramkarze, obrońcy Piotr, Piotr Amermeister, Kacper Drozdowicz, Maciej Gałązka, Mirosław Gojko, Jakub Grabowski, Przemysław Maciaszek, Maciej Paluchowski, Piotr Płatek, zawodnicy z linii pomocy Patryk Murczyk, Adrian Janigowski, Krzysztof Langowski, Witalij Mandryk, Piotr Markiewicz, Łukasz Niedźwiecki, Niedźwiedź, Grzegorz Siedlecki, no jako kapitan i też drugi trener Patryk Wilczewski, Daniel Ziółkowski, napastnicy Krzysztof Glinicki, Hubert Kiliś, Ruslan Kozgil, Paweł Mańk, Tomasz Secer i Mateusz Telakowiec. Drużyna seniorów, za chwilę przechodzimy do losowania. Brawa jeszcze raz dla nich. Szanowni piłkarze, pozdrówcie waszą publiczność. Jest nadzieja, że przyjdą na wasz mecz, jak będziecie bić się o najwyższe cele. O Ekstraklasę może, prezesie?
No zaczynamy od małego, tak jak dzisiaj Państwo widzicie, te najmniejsze nasze dzieci, które uczestniczą w dzisiejszym turnieju. I zaczynamy od małego, aby stworzyć coś wielkiego, których widzicie Państwo przed nami stojących zawodników naszej drużyny seniorskiej. Takie szanse mają wszystkie dzieci nasze, które występują w naszym klubie. Dzisiaj są mali, grają w dziecięcej piłce, ale przyjdzie czas, że będą grać tak jak nasi wychowankowie. To drużyna powstała seniorska z naszych wychowanków, zawodników, którzy w dwa tysiące trzecim roku rozpoczęli karierę sportową w naszym klubie. I dzisiaj jak gdyby po kolei roczniki, które będą kończyć swoją karierę w piłce dziecięcej, będą przechodzić do piłki seniorskiej. Chcielibyśmy wychować Lewandowskiego, który nam zagra w wyższej lidze, ale jeśli nie będzie miał szansy zagrać wyżej, będzie miał szansę stworzoną w naszym klubie dalej rozwijać swoje umiejętności w piłce seniorskiej. Także dziękuję bardzo za chwile, które razem spędziliśmy w naszym klubie.
Najlepszy na koniec. Oczywiście najlepszego zawodnika zostawiliśmy <laughs> na koniec. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy. Dobra. Drodzy zawodnicy, pomagacie tym młodszym dzisiaj.